Witam was na TikMC, jest to serwer RSMP. No i dzisiaj sobie sobie na nim zagramy i będziemy chcieli, nie wiadomo co zrobić. No tak, będziemy chcieli zrobić bardzo duże państwo. No ja zapraszam do oglądania. Więc na początku topnę mojego kolegę. No i zaczęliśmy grę. Elo.
O kurde.
No nie wiem, jakiś i tam 4, 3, bo to są te, nie?
O, wydarzenie bez twojej rękawicy.
Widzisz?
No kurde, co ty mi zarąbałeś?
Dobra. Ała. Jak to? Ała, nie? Wodą, ała. Ała z wody.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Co ty zrobiłeś?
Padłem po wodę.
Już. VV sk. Event meteoryt. Aha, bo jest jakiś event meteoryt. Mi się nie da. Państwa. Europa, pa. Europa, pa. My znaleźliśmy miejsce na bazę. Tylko teraz się da stworzyć państwo. Twórz. Robię na przykład 700 dolarów. Potrzeba. Jak zaraz 700 dolarów. No nie wiem. Dobra, ustawiam sobie set home tu. Jest jakaś praca. Jest praca górnik, ty. Praca górnik. Biorę pracę górnik. Dobra, idę pod ziemię kopać.
Mam 3, 3, mam 3, 3 dolary.
Co?
Mam 3, 3 dolary.
Czyli masz 33? Bo.
Nie mam 3
Przecinek 3.
i no.
Czyli masz 3 dolary i chyba tam 3 centy. Coś takiego.
Ale z jednego tego się zarabia 0,1 cent? No. Nie, 2 centy. Nie, czasami jeden, czasami dwa.
Dobra, ja idę tutaj kopać.
Dobra.
Sprzedałem tylko kwiaty, bo myślałem, że będziemy, wiesz, mieli taką ładną tą, nie?
Dobra. No.
A, no to git, że w sumie je sprzedałem, bo się nie przydadzą, nie?
No. No my teraz sobie trochę pokopaliśmy i widzimy się, jak już skopiemy na to państwo. Robimy. Dobra widzowie, wykopaliśmy już 700, no mamy już 700 dolarów. Jednak wczoraj tego nie zrobiliśmy, bo wczoraj musieliśmy kończyć, prawda?
Mhm.
No i właśnie dzisiaj właśnie idziemy, właśnie dzisiaj będziemy mieć to państwo. Po jednym dniu w końcu. Zbieraliśmy, wcześniej to zbieraliśmy długo. Dobra, te pancio. Chyba będziesz musiał się jeszcze raz teleportować, nie wiem. Ta, musisz jeszcze. O, dobra. Dobra, i zaraz zakładamy tu.
Jaka platforma?
Czekaj. Ej, agresywne czy pacyfistyczne?
No nie wiem. A można zmienić?
Nie wiem, raczej nie, ale się da usunąć chyba nie.
No to
Byśmy usunęli państwo, to tutaj byśmy usunęli państwo i byśmy jeszcze raz. Dobra, pacyfistyczne. Let's go. Dodam cię do państwa.
dwa, trzy, bolon,
Zapros. Same uszy.
i tak.
Zaprosiłem cię. No i tak właśnie zaczęło się nasze państwo. Więc zaczynamy budować, nie?
No. Ale mamy małe państwo.
Jak to przedłużyć te tereny? No właśnie, miałem jakieś te małe ulepszenia. Limit członków, limit sojuszy. To. Jak zrobić, jak powiększyć to państwo?
Wiem.
Jak? I chyba P. Ej, P zajmij. Twoje posiada. Ej, dobra. P zajmij. Trzeba mieć 700 dolarów?
Sobie żarty robić. Tak, będziemy musieli kiedyś uzebrać te 700 dolarów. Dobra, weź te drewno postaw tam, gdzie mamy te państwo.
I mamy koniec?
No, coś podobnego, tylko jakby... O, tutaj się ej, tutaj się... Możesz, nie wiem, możesz...
Puść, a tu patrz.
Nie, możesz gdzie...
Dotąd jest to.
Dobra, ale możesz gdzieś tutaj robić. A nie, bo tu się kończy już, ty. Czemu jak tu? To tu już się kończy. Dobra, to ja robię tak. Dobrze, że tego się nie da podbić. Aha, po co to wziąłem? Tak, zrobienie dużego państwa i powiększenie go będzie trudnym wyzwaniem. No ja tu przed chwilą ogólnie przyszedłem, no i ładnie to zrobiłeś, nie? O, ładnie to zrobiłeś.
No.
I właśnie miałem ci dać te permisje, o których gadaliśmy. To są, że zarządzaj członkami. Niszczenie bloków. Dam ci takie te uprawnienia. Stawianie bloków. A właśnie po co ci mam dać stawianie bloków? A nie zabrałem ci czemu.
Nie mogę nic, nie mogę, czekaj.
Dobra, teraz możesz. Teraz możesz chyba.
Jakby inne mogę, ale nie mogę zniszczyć tego, co bym chciał.
Nie możesz już?
Patrz.
Teraz masz. No. Możesz? Albo wezmę cię wywalę z państwa.
Ja tego nie mogę. Nie.
Po prostu. I tam. P. Wyrzuc. I zaproszę. Tak, to jest początek naszego <laughs> państwa. Dołączyłeś już?
Jakby kłaść mogę. No tak, kłaść mogę, ale nie mogę niszczyć drzwi, ani otwierać.
To drzwi zobacz.
Czekaj.
Drzwi zobacz. Czemu nie możesz, wait?
No i
Nie ma tu żadnych tych.
dobra.
Nie ma koloru, bądź państwo. Niewymagane. Zamieni blok serca. Nie wiem. Będę ci <laughs> musiał otwierać drzwi.
I nie mogę przypalać jedzenia.
Muszę ci albo ci po prostu dam wszystkie te permisje.
Masz mojego słowa.
No i zobaczymy.
Ja dla mnie
Co
Ui!
zrobiłeś?
Skacz!
Nie. Kurde, jak to się robi? Ja jestem jakiś głupi ty.
Więc tyle co ty.
Co?
Więc tyle co ty.
Tak. <laughs> Zapomniałem. Jestem debilem. To dzisiaj to. A to, dobra. Dobra, dobra. Nadaj, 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 nadaj. Ale tobie nadam wszystkie, nie? Bo ty będziesz takim głównym członkiem w serii. Najprawdopodobniej.
Mogę!
Nie mówię od razu, że to seria. Ale możliwe. Możesz już?
A. Mhm.
Dobra. Jej. Ej, ja chyba pójdę na spawna na chwilę. A ty będziesz sobie robił tego, będziesz robił żelaznego seta może?
Mhm.
Byś mi mógł dać go, proszę.
Ale co?
No ten żelazny setek zrobisz. Bo ja sobie chowam teraz ten. Ten mój.
Czekaj, ja ile mam? Gdzie chyba starczy ona na dwóch.
Dobra.
Na wszelki wypadek idę pokopać.
Dobra, nie wiem, czemu chciałem ten kit stosować.
Nie pytaj.
Co?
Waliłem się.
Serio?
Tak.
A gdzie?
Mam itemy.
A masz.
No.
To nieźle. No więc będziemy sobie twoje. Ja myślę, że będziemy w żelaznych setach biegać póki co, nie?
Dobra, już jestem takim półżelakiem. No, póki co to państwo ładnie wygląda. Ładnie to wygląda według mnie. No sobie teraz tak zobaczę. No to ładnie to wygląda w sumie, nie? Sobie redstone'a soluję. Seluję. I właśnie, widzowie. Jest takie coś jak nagroda Discord. I musimy ją odebrać. Dobra, widzowie. Odbieramy. Aby odebrać poprawnie. Dobra. Dobra. Widzowie, odbieramy. Kit. Albo nie, po prostu kit this. To co? A nie mam. Mam kluczyk. Mam kluczyk. Mam klucz do epickiej skrzyni. Dobra, idziemy na spawna, otwieramy ten kluczyk. Lecimy z tym. Jestem ciekawy, co mi dropnie. Z animacją. Hełm 4-3 z naprawą. Z mendingiem.
Ja idę na spawna i to się da skrzynkę.
Dobra. Weź nagraj to na OBS.
Ogólnie tak wygląda nasza baza. Ogólnie gdy ja sobie wyszłem na dwór, to tutaj mój kolega to budował. Musiałem wyjść na dwór. I tam. No i no. No i ogólnie, no i tak się to prezentuje, nie? Myślę, że jest ładnie. I teraz przechodzimy do super rzeczy. Znaczy w sumie nie wiem, czy super. Ale będziemy szukać graczy. A da się w ogóle zabić graczy na tym?
Dobra.
Jak masz pacyfistyczne państwo?
Da.
Da się?
Ja mam tutaj... Da radę zabić. Nie, chyba nie. Jesteśmy nieśmiertelni po prostu.
Dobra. <clears throat> To ja bym tutaj, nie wiem, gdzieś zrobił. Ja bym zrobił takie tam. Że na dół, nie? Że w dół jeszcze to zrobimy.
Jeszcze trochę węgla pokopałem.
I weź pokaż tam. Jakie mamy, co zrobiliśmy. Co mamy, co jakby nie co ja zrobiłem, tylko co jeszcze mamy, nie? Taka tabliczka i tu mamy, zostawiamy to najlepsze i najdroższe i ty, i tu mamy no, te budki i dwa enderpearly, nie? Więc jest dobrze, nie?
Kopalnia tutaj mamy, kopalnię mamy.
Gdzie? A tam...
No tu przecież.
A bo ja zapomniałem. Kopalnię zapomniałem, gdzie? Tu przecież gdzie? Gdzie?
Nie wiesz?
Będzie. Nie, nie wiem.
Czekaj, ja do ciebie tam idę. Tu.
A no ja. Ui.
Jakbym ciebie tak niechcący tak pierknął moim ciałem.
<laughs> Pieprzy. Pierdolą.
Idę na homa. I tutaj to samo zbudowałem, żeby było symetrycznie. Patrz.
Aż kurwa symetrycznie. Masz. Opuściłeś nizm. Nizm. Nigdy nie opuszczę mojego nizma.
<laughs>
Mojego nemezisa.
A. Tu i tu tak samo zbudowane.
No wiem. To jest ładne, nie? Dobra. Lecimy w dół. I co?
Czemu?
Tu?
Czemu ty chcesz tutaj kopać?
Bo ja chcę zrobić te piętro niepodległości.
A, dobra, to czekaj, idę do łopaty.
Nie no nie. Ja chcę zrobić tam.
Ty masz łopatę?
Ten. Pokój biznesowy.
Masz łopatę?
No ogólnie widzowie, tak jak widzicie, skończyliśmy. Tak, w końcu udało się. No teraz zaczniemy oprowadzać.
Witamy, witamy nasze skromnych progach.
To jest salon.
A właśnie razem z kopalnią.
Nic tu nie ma prawie. Czekaj. Gdzie jest ta kopalnia? A tam. No razem z kopalnią. Dobra, jasne. Widzowie, to jest jeszcze ogólnie pokój biznesowy. Tak, tak wygląda. Dobra, idę na górę. No i my widzowie chyba zakończymy ten filmik takim pięknym widoczkiem. <laughs> Nie wiem, czy pięknym. No ale my się z wami żegnamy. Do następnego. Do zobaczenia.
Nie.